Hejka kochani, dzisiaj wam pokażę, jak mieć wszystkie, wszystkie dodatki w Toce Boce za free, czyli jednym słowem za darmo. Numer 1, szukacie sobie Google. Tutaj macie Google i wpisujecie sobie tak. Toca Boca Free Download All Unlocked. Wchodzicie sobie do pierwsze, nie w jakieś takie inne, tylko w pierwsze, czyli to musi być 5play.org i wchodzicie sobie w to. Tutaj macie coś takiego, tą Tokę Bokę. I tak, tutaj wchodzicie sobie w pobierz aplikację. Tak, wchodzicie sobie w to, pobierz aplikację i to was tutaj cofnie do tego i sobie to pobiera. I to jest 8, no i takie 7, 5, 4, 3, 2, 1. Oj, coś tu reklama. To jak wam się pojawi, to 0 sekund. I tutaj dajecie potem jeszcze raz pobierz. I tutaj wchodzicie sobie w szczegóły. I jak wam się to Toca Boca tutaj pobierze, to wychodzicie i sobie w nią wchodzicie. O tak, wchodzicie sobie w nią i ona będzie mieć te wszystkie dodatki. To ja wam zaraz pokażę, jak było u mojej. No macie 5 play. Jak to pobieracie, to zawsze wam się to musi wyświetlić. Jak wam się nie wyświetli, to znaczy, że coś, że pobraliście zły plik.
Toca Boca.
I tutaj wam w to chodzi. Naciskacie sobie, no, w sensie tak jak zawsze wchodzicie na swoją Tokę Bokę. I tak, pokażę. I żebyście wiedzieli, że jak przychodzi jakiś nowy dodatek do Toki Boki, to wy go nie będziecie mieć, bo będziecie mieć tą Tokę Bokę z starymi dodatkami. Patrzcie, domki macie tutaj sobie na przykład, gdzie to, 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 to i to i to i ogólnie mega wszystkie.
No. Tutaj macie ten świat co normalnie. Tutaj macie wszystko. Tutaj. Ono. Tutaj, tutaj i tutaj. I jeszcze tutaj, i tutaj, i tutaj, no. I w postaciach również tak jest. Nie wiem, wchodzicie sobie w postać. I na przykład włosy chłopięce, jest ich dużo. Tych dziewczęcych też. Tutaj mam te, ale je powinien dzisiaj usunę w tym. Patrzcie, wszystkie tutaj rzeczy są, no. Ale co natomiast do tych ubranek, co można robić, to tam się te dodatki nie pojawiają. One się nie pojawiają. A, no, nie pojawiają się. I no. Tu się ładuje i ja wam pokażę, że mi się nie pojawiło na przykład. No już to się zaraz zrobi. I to jest ogólnie, chyba nie wiem, czy to mówiłam, a jak mówiłam, to powiem drugi raz, że to jest mój pierwszy odcinek na tym kanale, w sensie on jest taki pełny, bo jak ktoś mnie subskrybował wcześniej, to wiedział, że ja wrzucam shortsy. I to jest ogólnie mój taki pierwszy odcinek, taki pełny, taki jak mają inni youtuberzy, bo ja, no. Tutaj jest moja rodzinka, jak pod tym filmem będzie 35 lajków, to nagram wam z nią historyjkę. A teraz wchodzimy sobie tutaj. I tu wam nic nie dojdzie. Na przykład czekajcie, bo ja sobie to muszę usunąć, bo ja tego nie chcę. Ja tego nie chcę. Wchodzę sobie tutaj. Wszystkie te ubranka co wcześniej. I tutaj dla moja też te co wcześniej. No dobra, może tam 2 albo 3 dojdą. I tak, prezenty tak jak normalne są. No, to ogólnie, no i jak chcecie, to z tą rodzinką mogę na kiedyś zrobić, nagrać odcinek. Mogę wam już ją tak na szybko przedstawić. To jest mama, ona się nazywa Karolina. To jest młodsza Wiktoria. To jest Kuba. A to jest Przemek, czyli mąż Karoliny.
Mogę wam pokazać, w jakim oni domu mieszkają, ale chyba jak wam pokazywałam te wszystkie domki, to tam widzieliście, że miałam tam wybudowany biwak, bo ostatnio jak sobie grałam, to zrobiłam, że pojechali sobie na, Boże, na jaki biwak? Kamperem. I no, czekajcie, pokażę wam. O, to jest dom taki. Jak będziecie chcieli jeszcze jakieś inne historyjki, to może zrobię jeszcze jakieś inne. A to na razie wszystko w tym odcinku. Pa, pa!